I witajcie, witajcie widzowie na kanale Sebujak. Jak to, to pytanie, ale nie odpowiem na nie. Witajcie w dzisiejszym materiale na temat kolejnych przecieków, a tym razem nie będą to przecieki z linii Studio Series, a raczej samej linii do filmu Transformers Przebudzenia Bestii. Są to oczywiście przecieki na następny rok. W sumie pewnie wcześniej czy później ujrzymy, jak będą wyglądać, to już nie mogę się doczekać. Niemniej jednak na razie mamy małą listę i zaczniemy sobie od w sumie pierwszej, że tak powiem, klasy, czyli klasy Deluxe, a z Deluxe'ów mamy tutaj Transformers y, T F siedem, czyli wiadomo Rise of the Beast, Deluxe Class Cheetor. I Cheetor się tutaj pojawia i jest to już szósty Deluxe z tej typowej toyline'owej linii, bo jak wiemy, no tutaj no będzie tak, że będzie i linia zwykła, taka dostępna, miejmy nadzieję wszędzie, i linia studyjna, która no wiemy będzie miała być bardziej zgodna z filmem. A czy będzie, to też się okaże w swoim czasie, kiedy dostaniemy oficjalne, że tak powiem, potwierdzenia innych rzeczy, które też tam wyciekły odnośnie Studio Series. Niemniej jednak co do Cheetora jest to ciekawe, że no pamiętamy wyciek z linii studyjnej, yy, gdzie on jest yy, Voyagerem, a tutaj jest Deluxem. I co mnie ciekawi, jak to wpłynie, czy ta wersja będzie, nie wiem, miała jakieś problemy z transformacją. Chodzi mi oczywiście o śmietnik bardziej niż problemy, ale będzie wyglądać inaczej od tej Studio Series, czy Studio Series będzie miało dodatki? No ale pewnie chodzi też o skalę, zgaduję, że on będzie taki typowy Deluxe, jak te inne z tego filmu, a raczej tej linii filmowej, a Studio Series będzie na przykład w skali do Optimusa. No bo pamiętajcie, te zabawki nie są robione pod skalę filmową, tylko po prostu skalę Deluxe. Oni lecą jednakowo. Zresztą w następnym materiale dowiecie się, o co mi dokładnie chodzi. Niemniej jednak, no jestem ciekawy, jak tutaj Cheetor będzie wyglądał, bo pamiętajmy, tu mamy pokazany render już z filmu, a wiemy, że ten jest bazowany na koncepcie, no który nie wiemy do końca jak wygląda, więc w sumie jestem ciekawy i ciekawie będzie zobaczyć w ogóle w sklepach zabawki na sztuce konceptów wczesnych i te, które są już prawie zgodne z renderami. Dlaczego prawie? No to są materiały, będę zresztą o tym mówił w nowościach i tak dalej, jak już wyjdą tam też figurki z linii Studio Series. Niemniej jednak lecimy sobie dalej, bo co ciekawe, mm, W tej linii pojawia się też klasa Voyager i będzie to inaczej niż w linii Cyberverse, gdzie mieliśmy tylko Deluxy. Tutaj jednak będą się jakkolwiek trochę trzymać bardziej tej skali. Niemniej jednak no jestem ciekawy, jak ta skala zagra i czy figurki też będą takiej samej wielkości skali Voyager do siebie. Niemniej jednak pierwszym z Voyagerów, i to będzie naprawdę ciekawe, jest, uwaga, uwaga, Transformers T F siedem Voyager Class Optimus Prime. I tutaj ciekawi mnie, jak to wpłynie na to, że w tym, znaczy w przyszłym tak naprawdę roku, nie? Kiedy będzie film i tak dalej, nie ma w linii Studio Series Voyager Optimusa w linii Studio Series, ale jest on w linii zabawkowej i ciekawi mnie, czy chociaż ten, miejmy nadzieję, że będzie do wielkości poprzedniego z, z zwykłej linii Studio Series, znaczy mam taką nadzieję. Jeżeli będzie, to będzie się jakkolwiek w miarę skalował, bo jak wiemy, skala najpewniej Optimusa, B, zresztą widzieliśmy już tam mm, zdjęcia gdzieś porównawcze tego nowego Offroada B, bo hehe, Janusze ci, którzy mają te figurki z wycieków, przecieków, no to jednak no pokazują, co pokazuje, żeby jest tej samej skali co poprzednia wersja z filmu Bumblebee, więc zgaduję, że Optimus tak samo. Więc fajnie by było, gdyby ten Optimus był takiej samej skali. Ciekawi też, jakie akcesoria dostanie, czy tę swoją dziwną broń, czy jednak ostrza. I ciekawe, czy w Studio Series i tu będzie tak, że ta wersja będzie na przykład bez maski, a tamta będzie z maską, albo na odwrót, bo w sumie ciekawe jest to, że do tej pory nawet zwykły Optimus w Studio Series nie dostał wersji bez maski, mimo że wiem, że niektórzy nie są fanami tych jego ust, ale no szkoda trochę. Nadal czekam na jakiegoś Buzzworthy z nową głową. <laughs> Nie, żartuję, ale po prostu chciałbym zobaczyć, jakby to wyglądało i tak dalej. I tak wiem, że są jakieś tam K O, nie K O, które mają ten, tą twarz bez ust, ale no ja mówię tu o oficjalnych produktach. Więc w sumie czekam. Oczywiście pamiętajmy, że on tu nie będzie się zmieniał w dosłownie licencjonowaną wersję te, tego traka, to od razu muszę powiedzieć. I będzie to koncept, więc jestem ciekawy, jak wypadnie. I czy to nie będzie na przykład koncept na wersji offroad Optimusa, który na przykład został anulowany, bo jak widzimy, zabawki są w większości w takiej ala offroadowej wersji Optimusa, więc no nie wiem, czy do końca będzie ten tir, który był w filmie, czy jakiś, który miał być, ale którego nie było, nie wiem, jest mi ciężko powiedzieć. Jest to dla mnie zastanawiające, ale czekam po prostu na ujawnienie tych zabawek, żeby... a raczej zabawkowych figurek klasy Deluxe Voyager, żeby, czy tam konceptowych, jak to woli, żeby sobie poopowiadać i powiedzieć, że no to się nie zgadza, no fajnie wyszło, ale nie kupię, bo coś. To będzie ciekawe.
Niemniej jednak jedziemy dalej do kolejnej, yy, czyli Transformers T F siedem, czyli Przebudzenie Bestii, Voyager Class Rhinox. I jak wiemy, Rhinox, no widzieliśmy już go odnośnie filmu, koncept też w sumie jest na kubku, więc tam trochę się różni, trochę nie. Niemniej pamiętajmy, ten Rhinox będzie koncepcyjną wersją, więc będzie na pewno różnił się od wersji studyjnej, która też nie wiadomo, która na razie w fali jest, bo no na razie znamy tylko dwie fale, pozostałych nie znamy, czyli zgaduję, Rhinox będzie w fali trzeciej linii studyjnej, więc no jeżeli ten wyjdzie wcześniej, to no zobaczymy sobie, jak wygląda. Ja w sumie jestem ciekawy, jak wyjdzie figurka, nieważne czy to w tym zwykłym toyline, czy w Studio Series, i jak te dwie będą się różnić. No na pewno skalowo, to, to, to jest pewne, bo skala z tego, co już wcześniej mówiłem, widziałem w klasie Deluxe jest taka sama, nie ma podziału, że mniejsza, większa postać, czyli już nie jest to zgodne z filmem, ale no tutaj jestem ciekawy, jak będzie Rhinox wyglądał, no i tak samo jak wersja ze Studio Series jest też Voyagerem przede wszystkim, więc no ciekawie się tutaj robi. Będzie, że tak powiem, o czym mówić. A jedziemy do ostatniej klasy Voyager, yy, czyli Transformers yy, Voyager Class, yy, T F siedem wcześniej oczywiście, yy, Optimus Primal. I tutaj znowu mamy ten sam przypadek co z Cheetorem, a raczej no wiecie, o co mi chodzi. W Studio Series Optimus Primal jest Leaderem. Ja zgaduję, że chodzi o akcesoria i o transformację, która jak widziałem, no będzie troszkę zastanawiająca i tak dalej, więc no ciekawe. Tutaj będzie Voyagerem, więc zgaduję, że no będzie miał pewne elementy z trybu gdzieś tam i tak dalej, znaczy oby nie, ale no zgaduję, że tu o to będzie chodzić, że jednak ta klasa, czyli Voyager i Leader w Studio Series dla niektórych postaci jest celowa, żeby zadbać o te inżyniery, jak było to na przykład z Hot Rodem, z osiemdziesiątki szóstki, niby z tym Ironhide'em trochę też, ale niby nie, nie wiem. Ten Ironhide tak, tak średnio, ale no na przykład Hot Rod jest tutaj najlepszym przykładem, że... No i akcesoria, no tu pewnie też dostaniemy w liderze jakieś akcesoria, ale niemniej jednak wracając do tego Voyagera tutaj, to jestem ciekawy, jak Primal tutaj wyjdzie i jak wygląda jego wersja z konceptu i czy faktycznie będzie się różnić skalowo z linią studyjną, która jest ala liderem. I pamiętajcie, lider nie oznacza wielkiego, wielkiego lidera. Macie przykład z, nie wiem z kim tu, kogo, Blackout. Blackout jest liderem, ale z tymi jego kurczaczkowymi nóżkami jest mniejszy od takiego Voyagera Megatrona z dwójki.
Więc no, nie musi być to lider, że o, tylko po prostu będzie według mnie Primal masywną figurką i też zaawansowaną w Studio Series. Dlatego będzie właśnie takim liderem, według mnie, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Ale niemniej jednak odnośnie tego Voyagera, no to jestem ciekawy też, jakie bronie będzie miał, czy w konceptach miał inne i tak dalej. No wiele pytań, wiele braku odpowiedzi, ale no samo w sobie ciekawe jest to, jeszcze dodam, że tu mamy faktycznie tę drugą skalę Voyager. Ja zgaduję, że w przeciekach w przyszłości wycieknie też tu Scourge w tej skali, Battle Trap. No te takie najbardziej, yy, że tak powiem, postacie, które się tu pojawiły. Niby też gdzieś w przeciekach była ala klasa Core, więc kto wie, czy <laughs> w Studio Series i w zwykłej klasie Core w Toyline też nie będzie yy, tutaj Arcee i też będzie ciekawie. Niemniej jednak, no nie wiem do końca, czy faktycznie będzie taka klasa, czy nie, czy tylko te dwie, czyli klasa Deluxe i Voyager. Poczekamy, zobaczymy, ja już się nie mogę doczekać, żeby Toyline z Przebudzenia Bestii, nie mówię tu o Studio Series, został pokazany, ale Studio Series również, żeby sobie porównać, omówić i powiedzieć. I co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o te przecieki. Piszcie, co sądzicie w komentarzach i trzymajcie się, cześć, papa, pa, yo!